Witam mojego gościa, doktor Tomasz Suszko z Wydziału Mechanicznego Politechniki Koszalińskiej i wicekomandor Yacht Klubu Politechniki Koszalińskiej. Dzień dobry, panie doktorze, witam.
Dzień dobry.
Yacht Club to tak naprawdę obecnie jedna z najstarszych organizacji uczelnianych, z lat siedemdziesiątych wtedy powstała.
Tak, siedemdziesiąty chyba drugi rok.
siedemdziesiąty drugi, tak, dokładnie. Wiele innych tej próby czasu nie wytrzymało, Yacht Club wytrzymał. Proszę powiedzieć, ile osób i z jakich środowisk dzisiaj skupia?
Znaczy takich członków, którzy regularnie płacą składki, bo to właściwie jest taki wyróżnik tego, czy jest się tam członkiem, czy nie, oprócz oczywiście uczestnictwa w imprezach, to jest około pięćdziesiąt osób. Są to pracownicy, studenci, no i sympatycy klubu, także to, to z zewnątrz. Wśród nich jest sporo absolwentów.
To jest dużo na, na, na klub żeglarski?
Trudno, trudno powiedzieć, mówiąc szczerze, nie znam, bo niestety kluby bardzo się różnią od, od siebie.
Jak to wygląda w skali kraju na przykład?
Takich klubów jak nasz, gdzie bawimy się na klubowym sprzęcie, czyli takich klubów niearm, to jest klub niearmatorski, jest, jest teraz raczej mało, więc one i, i mają mało członków, także ich jest bardzo niewiele. Myślę, że to taka jakaś średnia, powiedzmy, a może nawet, może nawet więcej niż średnia. Są też kluby <clears throat> o zacięciu sportowym, to jest jakby zupełnie inna kategoria, ponieważ inne są zadania, inne treningi, rodzaj treningów, inny sprzęt i tak dalej. Tych jest trochę, ale, ale to jest kompletnie inna para kaloszy. Jeśli chodzi o kluby takie z okolic, to mówiąc szczerze, jeszcze jest może jeden taki klub jak nasz, gdzieś nad Jamnem. Mówię o klubie Bałtyk, ale w większości są to kluby armatorskie, czyli skupiają właścicieli włas-, własnych jachtów.
A jakie są główne obszary działalności Yacht Klubu?
Znaczy, po pierwsze, staramy się prowadzić szkolenia dla studentów. Co roku organizujemy takie szkolenie. Czasami się niestety nie, czasami nie znajdujemy chętnych. To jest, to jest jedna rzecz. Druga rzecz to, to jest organizacja regat. Przy czym powtarzam, że to nie są regaty sportowe, tylko raczej takie rekreacyjne, ale oczywiście z koniecznym wątkiem rywalizacji.
To jest druga rzecz. Trzecia rzecz to mm, takie organizacja takich pływań y, turystycznych, bo mamy jeden jacht na Jeziorze Drawskim i tam klubowicze sobie urządzają takie albo weekendowe, albo w sezonie tygodniowe jakieś wypady. No i jeszcze staramy się utrzymać żeglarstwo morskie. W tej chwili nasz jacht jest w remoncie, no niestety już długotrwającym, ale to różne są tego przyczyny, no ale pływamy na jachtach innych. Także to jest ta, ta ostatnia, czwarta działka, na którym się skupiamy.
Panie doktorze, a jaki jest dostęp członków do sprzętu? No, wspomnieliśmy o tym, że są kluby, kluby, gdzie skupiają się właściciele, właściciele łódek. A jak to wygląda, wygląda w Yacht Klubie Politechniki Koszalińskiej?
No u nas jesteśmy z jednej strony w, w tej szczęśliwej sytuacji, że wspiera nas Politechnika, bo korzystamy z przystani przecież Politechniki. Możemy liczyć na, na jakieś wsparcie też finansowe w utrzymaniu sprzętu, ale oczywiście praca, fizyczna praca to jest nasza praca przy tym sprzęcie.
Czyli trzeba o niego zadbać.
Trzeba o niego zadbać, to zawsze się początek, zawsze początek sezonu to jest przygotowanie sprzętu, wyczyszczenie, w razie potrzeby przemalowanie, uzupełnienie braków i tym podobne rzeczy. Od tego zaczynamy. No i też kończymy sezon slipowaniem łódek i przygotowaniem do zimowego sezonu. Także dostęp jest, dostęp jest pełny. Trzeba oczywiście swoje odpracować kilka godzin na przystani.
Jakie są warunki przyjęcia do yacht, yacht klubu? Czy mogą do niego należeć wszyscy?
Tak, tak. No w statucie mamy zapisane, że należą do, <clears throat> mogą członkami być pracownicy, studenci, absolwenci Politechniki oraz sympatycy. Czyli właściwie ograniczamy się do szerokie grono, tak, tak.
Czyli szerokie grono. Mhm.
Nie można zostać członkiem klubu, jeśli się nie lubi Politechniki.
E, e, chyba jedyny warunek to taki, że trzeba umieć pływać. Nie na łódce, w ogóle.
Też nie, nie. Bardzo wielu żeglarzy nie potrafi pływać. Także nie jest to, nie jest to, nie jest to szczególny, nie jest to, nie jest to zasadniczo bardzo potrzebne, aczkolwiek przydatne.
No może dlatego pływają, ale na łódkach.
Ale też z drugiej strony, jeśli ktoś umie pływać, to raczej wody się nie boi. A, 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 a to jest konieczny warunek.
No tak. Panie doktorze, rozmawialiśmy przed nagraniem o tym, że trwają prace nad harmonogramem imprez. Zresztą Epidemia wszystko zburzyła, nie, nie tylko w Yacht Klubie.
Mhm.
Ale proszę powiedzieć, jakie są te cykliczne imprezy klubu, które dotąd odbywały się? I czy, czy macie już jakiś przynajmniej wstępny pomysł na to, które z nich mogą być realizowane na przykład w tym roku?
To znaczy ja liczę, że uda mi się w tym roku, czy nam w tym roku zorganizować regaty o Puchar Politechniki. To jest taka nasza impreza cykliczna, coroczna, czy prawie coroczna, bo nie zawsze się udaje zorganizować, ale, ale staramy się. To są, to są regaty na Jamnie dla wszystkich, którzy chcą, którzy żeglują na tym jeziorze. Zawsze jest tam, nie wiem, w okolicach trzydziestu łódek, jakby pomnożyć to przez, przez ilość załogantów, to jest zawsze ponad setka żeglarzy. I to jest taka zabawa na, na wszystkim, co, co pływa po Jamnie, pod żaglami oczywiście. Do tego jeszcze organizujemy takie mniejsze regaty, troszkę bardziej, trochę bardziej o zacięciu sportowym, takie regaty match racingowe, czyli regaty, gdzie są zawody, czy, czy też pojedynek między dwoma łódkami, takimi samymi łódkami. To jest świetna zabawa. Co prawda takie dwie tylko mamy sportowe łódki, które się nadają do tego celu. Są dostatecznie szybkie i, i co? Dostatecznie atrakcyjne pod tym względem. I to też robimy, to jest kilkukrotnie w ciągu sezonu, osiem czy dziewięć imprez. Jeśli to podzielić na kilka, czy na dziesięć mniej więcej tygodni, czy dwanaście tygodni sezonu, no to to jest całkiem, całkiem intensywny sezon, czyli będą...
No bo to jest, bo to jest specyficzna dziedzina działalności, w której na tę chwilę, kiedy, kiedy mamy jednak zniesiono ograniczenia w dużym stopniu, no można powiedzieć, że ona nie rodzi aż takiego zagrożenia. To jest naturalny dystans, to jest przestrzeń, w której, w której jesteście, to jest też no, różna pogoda. Trudno wyobrazić sobie, żeby zagrożenie było takie same w upale na plaży i na łódce przy silnym wietrze. Czy, czy w ogóle epidemia spowodowała jakieś bardzo istotne zmiany w działalności klubu?
To znaczy jedyną zmianą to było opóźnienie, bo łódki zwodowaliśmy dopiero pod koniec maja, także to była, to było istotne opóźnienie. No dalej problem oczywiście jest taki, że trudno <clears throat> zarekrutować do, do klubu teraz studentów, zaproponować im kurs czy zabawę na wodzie, bo ich po prostu nie ma. Bardzo wielu studentów mieszkało w akademikach czy na kwaterach prywatnych, dojeżdżając do Koszalina, więc z tym jest problem.
No tak, bo trwa nauka online.
Tak, nauka online, no co prawda w tej chwili są realizowane zajęcia laboratoryjne, ale to jest spore obciążenie dla studentów i, i raczej nie mają czasu do, na to, by uczestniczyć w kursie. No ale liczę, że, że coś się uda zrobić. No zobaczymy.
Doktor Tomasz Suszko, Wydział Mechaniczny, wicekomandor Yacht Klubu Politechniki Koszalińskiej, był moim gościem. Bardzo dziękuję.
Dziękuję.